Janek tu przyszedł, nakleił.
Nakleiłem to, bo mówią, że nie zdążę zrobić. Tak przyklejłem sobie.
To a jak? No patrz, no przyszedł płotek, rozumiesz? I
Ziemi front nasz ród, nie damy podwieść mocy. Polski my naród, polski lud, królewski szczep piastowy. Nie damy, by nas gnębił wróg. Tak nam dopomóż Bóg. Tak nam dopomóż.
Zaprowadzę w dobre miejsce.
Ale gdzie? Tu dobrze, pani Romo, złota.
Najlepsze. Tu niedobrze, tu nie będzie widać.
Ale wszystko jedno, dobrze będę.
Nie będzie.
Nie, tu będę siedział.
Zobacz teraz, biskup będzie śpiewał. Nie.
Agata, patrz teraz
Nie, nie.
Są ranni, sanitariusze! Są ranni, sanitariusze!
Jak mi odpowie, nie kocham cię. A jak mi odpowie, nie kocham cię. Ułani wędrują, strzelcy maszerują, zaciągnę się. Ułani wędrują, strzelcy maszerują, zaciągnę się.
Minione dni, minione dni, jak olbrzymy wyrastają te dni. Myśmy tych dni nie zapomnieli. Miałem siódmy rok wtedy życia. Szykowałem się do szkoły. Pamięć historii żyje w nas, drodzy mieszkańcy prastarego Płocka. Jestem u schyłku życia, dziewięćdziesiąt dwa lata. Jak ja się cieszę ogromnie, widząc tutaj dzisiaj tyle ludzi, tyle was, kochane dzieci. Przecież wy po nas obejmiecie ten kraj. I taka będzie Polska, jaką będziecie wy. Moi drodzy, pozwólcie wam, tym najmniejszym, powiem, jak to taki młody chłopiec w dwudziestym pierwszym roku napisał: dziś już nie trzeba oków kruszyć. Zginął wojny straszny grom, ale trzeba z całej duszy, żeby każdy miał swój dom, swoje mieszkanie.
By w blasku polskiego nieba ziemi, co zna krew i trud, każdy zdobyć mógł co trzeba, chleb i pracę, chleba w bród, a żeby umiał kochać bliźnich, innym ludziom bratem był, dla ludzkości, dla ojczyzny nie umierał, ale żył. Jedność od tej chwili, od pałaców w chaty kmieci, kochajmy się, niech głos leci. Któż to nam może przeszkodzić z bratem swoim się pogodzić? Z nim los mienie życie dzielić, z nim się smucić i weselić. Wszystkiego najlepszego wam, kochani.
Braci Mali Łącznicy, z Młodzieżowego Domu Kultury, dzieci pani Romy też. No, oczywiście dziękuję bardzo również Fundacji Polonia Militaris, chyba dobrze powiedziałem, która, która tak dzielnie wojowała na koniach.
Ale to zobacz, jest kiełbaska przetopiona.
Wszystko swoje. I ogóreczki też.
Pójdę do dziewczyny, pójdę do jedynej, zapytam się. Pójdę do dziewczyny, pójdę do jedynej, zapytam się. A jak mi odpowie, nie kocham cię. A jak mi odpowie, nie kocham cię. Ułani wędrują, strzelcy maszerują.